Witam na kanale Panie tu nie ma ryb.
Siemanko, siemanko. Takie różne tutaj dzisiaj przynęty pójdą. Zjemy śniadanko jakieś, bo jeszcze nic nie jedliśmy. Jesteś z siebie zadowolony?
Mhm.
O! O, o, o. Tak mi się nie chciało tu jechać. O! O, jakie to dobre. A jak się coś zapali.
Panie, tu nie ma ryb.
Siemanko, siemanko. Dzisiaj jesteśmy na rybkach. Wędki już zarzucone, nie pokazywałem wam tego, bo no ciemno po prostu. Wędki już zarzucone. I zaraz tutaj, mam nadzieję, będzie się coś działo. Życie na wodzie już jest. Coś już tutaj się dzieje. A tutaj, no dzisiaj będą różne dziwne rzeczy próbowane. Spójrzcie, co my tutaj mamy, co my tu mamy. Takie różne tutaj dzisiaj przynęty pójdą. Troszeczkę mamy zwykłych, ale w większości będziemy próbować takie dziwne rzeczy. Dziwne. Jakieś psie karmy. Jakieś... O! Ja mam... Ja mam takie coś założone. O! Cukierek, irys. Różne dziwne rzeczy dzisiaj pójdą. Ale... Ale... Ale nie tylko dla ryb, ale też dla nas dzisiaj będzie dużo jedzonka. Dzisiaj będzie grill. Dobra, ja troszkę tutaj pozanęcam. No i czekam na pierwszą rybę. Aha, no właśnie, nie wspomniałem. Mówię, jesteśmy, ale nie widzicie tu nigdzie Arka. <laughs> Słuchajcie, przyszliśmy się, rozłożyliśmy, wszystko mamy już. I mówię, no dobra Arek, to co, rozkładamy stolik może, nie? <laughs> I Arek mówi, a gdzie jest stolik? Stolik został w samochodzie, nie? Także <laughs> Arek poszedł po stolik. I zaraz tutaj sobie siądziemy, coś zjemy, śniadanko jakieś, bo jeszcze nic nie jedliśmy. No, dobra, działamy.
No, zaczynamy łowienie. Arek, zaczynamy łowienie.
Tak.
Ciekawe, czy my tutaj połowimy, nie? A jakie masz przynęty? Założyłeś coś specjalnego?
Na razie nie. No ryby jeszcze śpią.
Jak, ja już widziałem tam, że złowili. Tam, tam ci. Jak tam widzowie?
Jak tam widzowie?
Ja nie mogę. Co tu się dzieje? Ja nie...
Się popłakałem.
Nie, nie. Ja cię kręcę, co tu się dzieje? Słuchaj, a to jest piwo, po, piwo zero, nie? A jakby było procentowe? To będzie nowy sygnalizator brań dzisiaj.
Panie, tu nie ma ryb.
Tak to jest. Jest godzina piąta trzydzieści pięć.
Jedziemy z grillem.
Tak. Czas najwyższy.
I tu kipło.
Płonie ognisko i szumi rdest. Jesteś z siebie zadowolony?
Mhm.
O, słuchajcie, my tu się z Arkiem martwiliśmy, że grill, a jak się coś zapali, bo tu las, a tam sąsiedzi obok to <laughs> chyba się nie martwią tak jak my. Nie, Arek?
Mhm.
Ale jest konkret ognisko. No i powiem wam, że dzieje się. Szczególnie tutaj. I tam na grillu. A poza tym to nie. Dziwne, nie?
Mhm.
No, to zaraz będzie, nie? <laughs> Zaraz jemy. Czy ten boczek można już zjeść? Ja mówię, ja już bym go zjadł, a Arek mówi, nie, jeszcze poczekamy. Ale tutaj te...
Mówi.
Te tutaj już są dobre. Oni są dobre, Arek. Oni są już dobre.
Ale co?
Te boczki.
Myślisz?
Ja. Dawaj tego boczka. Jak nie masz chleba, to jedz bułki.
Kurwa, bez chleba się nie najem.
Bierz chleb, we, bułkę.
<laughs>
Bierz bułkę. No weź śmiało, bo ja tam, wiesz, wziąłem dużo, a tyle mięsa to przecież to...
Dobrze, weź mi no. Keczupu weź mi tu.
Co?
Keczupku. Dobra. To będzie.
O.
No chyba pójdę sam ładować tą portę.
Ja. Mm, ale soczysty jest ten boczek teraz. Jeszcze bym musiał chyba być ten. Weź bułkę. Mmm. O, mm. Czujesz? Mhm. Mm. Brak słów.
Mówisz?
No, brakuje słów, żeby opisać to.
Ja bym go jeszcze, ja bym go jeszcze przytopił.
Nie, jeszcze by mógł, jeszcze by mógł być, nie?
Mhm. To nie jest, to nie jest jeszcze chips.
Ale... Nie, ale głodny już, nie? To wiesz.
Mm.
Te już będą leżeć.
Mhm.
Właśnie jak taka kurwa gąbka. O! O, o, o! Coś się dzieje.
Nie, nie bardzo.
Nie?
Mm.
E? Ale? Nie działo się nic.
Zaraz się zacznie dopiero.
Tak zaczęliśmy jeść.
Standard.
Słuchajcie, tak mi się nie chciało tu jechać. Poszedłem spać koło dwunastej. O trzeciej budzik. Tak mi się nie chciało. Ale było warto. Dla tego boczku.
Hmm.
Dla tego boczku to można by zrobić wszystko. No i tak to jest. I drugą porcję boczku będziemy jeść. I ja już się tak powoli zastanawiam, że jak sobie myślę, że dzisiaj to chyba tutaj już nie połapiemy, nie, Arek? Chociaż kto wie, bo zmieniła się trochę pogoda, było cały czas mgła i ten, teraz, teraz słońce wyszło. Może, ale nie wiem, no dziwnie, nie?
No.
Jest lipa. I próbujemy różnych przynęt i, i dziwnych, i, i normalnych, nie? Co?
Cebula odpadła. <laughs>
O. No, mówię, normalne przynęty i dziwne przynęty i wszystkie chyba już, chyba już wszystko próbowaliśmy, nie? Na szczęście jest grill dzisiaj. To nam rekompensuje brak ryb.
Zawsze ratuje.
No. No, gdybym miał wybrać, czy łowić dzisiaj ryby, czy zjeść grilla, to chyba tego grilla bym wybrał, wiesz?
Moim zdaniem grill lepszy.
No i widzisz.
O! O, jakie to dobre!
Niam, niam.
Muszę podziękować mojej żonie Ani, że kupiła mi boczek. Bo poszliśmy z Arkiem do sklepu, nie było boczku. A w innym sklepie moja żona mi kupiła boczek. I to, no to zrobiło, zrobiło nam tą zasiadkę po prostu. Bez, bez boczku to by nie było to, nie?
Nie.
Hmm. Ale ich tam leci, co to jest?
No, kormorany.
Kormorany?
Na żerowanie lecą.
Ja cię kręcę.
A już tam nad wodą są dalej. Nie wiem, czy widzisz.
Dzisiaj też w ogóle tak widzicie to z dziwnej perspektywy, bo zapomniałem do statywu tam zabrać części i nie mogę postawić aparatu na statywie. Także stoi na lodówce turystycznej. Nic nie bierze.
Panie, tu nie ma ryb.
Jakby tu byli ryby, to by brali. Co, Radeczku? Lipa jest, nie?
No.
Lipa straszna. Masz, młody, zapal sobie. Zapal sobie. Ah. Mocny towar. No, proszę państwa, naprawdę jest lipa straszna. Straszna lipa z rybami. Nic nie złowiliśmy do tej pory. Dobrze, że mamy grilla. A ty przestań gadać. No, <laughs> ten, ten, tu gada stale. Idź o. <laughs> Idź o z tym. No, no lipa straszna. Zaraz będziemy pewnie zwijać, nie? Jak nie zapomnę, to jeszcze wam coś pokażę. No, szok. Ale jak nie zapomnę, bo może zapomnę. Nie, tam przy koło parkingu. Koło parkingu co jest? Takie dwie budki niebieskie, a w środku wszystko, co trzeba.
A, no, no, no.
No, ale to może ten. Ogólnie, no myślę, że to już będzie takie ostatnie wejście dzisiaj. Będziemy zwijać za jakiś czas. Chyba że coś złowimy, no to wtedy może to jeszcze tutaj nagramy, a tak to już darujemy sobie. No jedliśmy się, zjedliśmy co? Paczkę boczku, pół, pół paczki karkówki.
Stejki.
No i do tej, bo, no boczku nam kilka pa-, pasków, nie? Boczku, kawałków, karkówki, kiełbaski, szaszłyki. Wszystko. Tu było wszystko. Piwko zero procent.
I zaraz będziemy się zwijać, bo lecimy z Areczkiem do pracy dzisiaj. Tak się złożyło, nie?
Mhm.
Ale w sumie czemu nie, nie? Co my byśmy robili bez pracy? Jakbyśmy nie mieli pracy, co byśmy robili?
Rodacy.
No właśnie. E, dobra. Oj, <laughs> ziewam z nudów, nie? <laughs> Masakra. Ale nie, dobrze, że był grill, było co jeść, było wesoło.
No, też musiał go wygaszać, kurde, ty.
No, no już tam nie dokładę, nie? No, zanim się zwiniemy, na koniec się go zwinie.
No ale wiesz, zlać, żeby się schłodził, nie? O to chodzi.
To go zleję. <laughs> Dobra, na razie. Bye. Pożegnaj państwa.
My jeszcze się widzimy dziś.
Tak? A myślisz?
A jak?
<laughs> Zobaczymy.
Jeszcze się zobaczymy.
No dobra.
To nie koniec.
Dobra.